Cześć, nazywam się Michał Berezowski, witam w dziewiątym odcinku Technokracji. Styczeń upływa nam pod kątem wielkiej wojny w internecie o ustawy antypirackie, czyli przede wszystkim SOPA, PIPA i ACTA, które pojawiły się bardziej w ostatnim czasie. Jest ze mną Ludwik Krakowiak z P C Worlda. Witam, Ludwiku. E, zacznijmy może od tego, co się wydarzyło, co się dzieje w Stanach, tak? Od paru tygodni, czyli ustaw SOPA i PIPA. Tam też jest wielka jakby walka o to, czy to jest dobre, czy to jest złe. Czy możesz nam przybliżyć odrobinę ten temat? Jak to miałoby potencjalnie wpłynąć na Europę, a zwłaszcza Polskę?
SOPA i PIPA są to propozycje amerykańskich ustaw, które mają pomóc w skuteczniejszym zwalczaniu piractwa, ogólnie rozumianego piractwa komputerowego, fonograficznego, filmowego. Ich zasada polega na tym, że właściciele praw autorskich mogą domagać się zablokowania stron internetowych, serwisów internetowych, które w, takim, w takich naruszeniach pomagają, pośredniczą. Sprawa jest o tyle kontrowersyjna, że posiadacze praw autorskich mogą się domagać blokowania stron bez zgody formalnej sądu na podstawie domniemania, że takie naruszenia mają miejsce.
A czym w takim razie różni się od tego wszystkiego ACTA, która przecież też nie jest wynalazkiem europejskim, a jedynie teraz przez Unię Europejską wdrażanym?
Po pierwsze musimy uściślić, ACTA nie jest wynalazkiem europejskim, jest, ani nie, nie jest wdrażana w tym momencie przez, przez Unię Europejską. To jest porozumienie handlowe, które ma swój początek, miało swój początek chyba w dwa tysiące siódmym roku i dotyczy, dotyczyło i dotyczy nadal też zwalczania piractwa, ale również obrotu towarami podrabianymi. Przede wszystkim nie są to propozycje zmian w prawie, ale raczej ogólne normy egzekucji obowiązującego prawa i na, na tym polega główna różnica.
No właśnie, bo ACTA nie jest tak naprawdę traktatem mówiącym wyłącznie o obszarze internetu, prawda? Tu chodzi ogólnie o podrabianie towarów, tak? I zwalczanie tych podróbek. Dlaczego zatem tylko w, na temat internetu mamy taki, że tak powiem kolokwialnie, raban?
ACTA dotyczy zarówno piractwa, czy też nieautoryzowanego obrotu materiałami prawnie chronionymi, jak i towarów podrabianych, więc nie rozdzielałbym tego tak do końca. <clears throat> Natomiast ten cały raban właśnie wziął się z, z tego, że ACTA może wprowadzić Może, tak jak powiedziałem, nie nowe normy prawne, ale sposób egzekwowania tych, tych przepisów, które obecnie istnieją, a mówiąc konkretnie, może je zaostrzyć. Czyli mówiąc obrazowo, operatorzy usług internetowych, dostawcy internetu mogą się czuć zobligowani do przestrzegania zapisów prawnych, co może spowodować ściślejszą kontrolę zachowań internautów i informacji, które wymieniają między sobą w internecie.
Czyli jakie są największe zagrożenia, które płyną dla przeciętnego internauty wynikające z, z tego traktatu?
Przykładowo bloger, osoba prowadząca blog internetowy, może czuć się zagrożona już przez sam fakt, że opublikuje na swoim, na swojej stronie link do, do materiału, który jest ta, taką ochroną prawnoautorską objęty. Użytkownicy wrzucający filmy na, na, na YouTube'a, wiadomo, że robią to często bez zgody praw, właścicieli praw autorskich, publikując na przykład nagrania, teledyski, pliki muzyczne. Też mogą być bardziej bacznie obserwowani przez, przez dostawców internetu.
Dobrze, wiemy zatem już, jakie zagrożenia płyną z ACTA, a w drugiej części programu porozmawiamy sobie już o wojnie polsko-polskiej, czyli o tym, jak hakerzy walczą z polskim rządem. Do zobaczenia za chwilę.